Moi drodzy, cześć, witam się z Wami. Za godzinę powinnam dodać ten film, ale jak zwykle mam obsuwę. Powiem Wam szczerze, że nie sądziłam, że nagrywanie tego vlogmasu będzie dla mnie tak ciężkie. Oczywiście ja się tutaj nie użalam, wiecie, och, jak mam ciężko, muszę dodać parę minut filmu. Natomiast nie sądziłam, że będzie to tak ciężkie logistycznie dla mnie. Grudzień, jak wspominałam, jest naprawdę u mnie zawsze, zresztą jak u każdej osoby w branży beauty, bardzo zawirowany. Mam szkolenia, mam klientki, mam też jakieś tam swoje inne sprawy i tak naprawdę każdego dnia coś się dzieje, więc jest mi naprawdę ciężko to wszystko pogodzić. Myślałam, wiecie, a przecież wstanę rano, w ogóle nagram sobie tu, jem śniadanie, piję kawę, przebitka, później coś tam nagram, jak wchodzę do pracy i w ogóle. A rzeczywistość jest taka, że czasem po tej pracy jestem tak zmęczona, że jedyne o czym marzę, to przyjść do domu po prostu i spać i rano wstać tylko po prostu tak, żeby się na stek zebrać i wyjść z domu. Natomiast jako że sobie obiecałam, że dodam co najmniej 20 filmów, ten jest dopiero czwartym, no to niestety nie mam za bardzo wyjścia, bo nie chcę oszukiwać samej siebie. Wiecie, może to nie są filmy, które mają po kilkaset, no kilkaset to mają, po kilkaset tysięcy wyświetleń, zresztą ludzie czekają, ale wiem, że jest kilka osób, które czekają zawsze na te filmy i to jest dla mnie zajebiście miłe, więc dla siebie i też dla tych kilku osób bardzo chcę nagrywać, bardzo chcę dodawać te filmy i jeżeli tylko mogę to robić, no to oczywiście staram się to robić na bieżąco, dlatego dodam, choćbym miała dzisiaj nagrać i dodać po prostu 3 minuty tego filmu, to to zrobię. Wzięłam sobie dosłownie aparat dzisiaj, wzięłam całego laptopa, no wszystko tak naprawdę, bo miałam nadzieję, że przyjadę na tyle wcześniej, że nagram jakiś film tutaj, w międzyczasie go zmontuję i po prostu wrzucę, natomiast no life is life i no, oczekiwania versus rzeczywistość trochę się rozmyłam. Fakt jest taki, że nie spałam prawie całą <laughs> noc, bo wróciliśmy wczoraj do domu. Byliśmy, znaczy ja najpierw byłam u moich rodziców, później byliśmy ze znajomymi na obiedzie, na taki no, obiad o kolacji i w sumie przed 20 zasnęłam. Obudziłam się i myślę sobie, Boże, jaka jestem wyspana, a pewnie zaraz do pracy w ogóle. Ja się patrzę, a jest 22:40. Ogarniacie? 22:40, a ja oczy jak 5 złotych wyspana. Więc pokręciłam się trochę, poleżałam, poszłam gdzieś tam się napić, wróciłam, poleżałam i w końcu było po północy, jak stwierdziłam, dobra, mam to w dupie, wstaję. Poszłam sobie usiąść do dużego pokoju, żeby Michała nie budzić. Pogrzebałam w telefonie, coś tam pooglądałam przez 2 godziny. Finalnie po godzinie drugiej się położyłam. O godzinie 3 zaczęłam zasypiać. Już tak mi się zrobiło błogo i nagle przyjechał pan z cateringiem, bo słyszałam, jak szeleści torbami, więc Zuza się zerwała. Kopnęła mnie w międzyczasie, więc ja też podskoczyłam.
No i zasnęłam dziś przed czwartą, 6:30 musiałam wstać, także no <laughs> uwierzcie mi, że ostatnim, o czym w ogóle marzyłam, <laughs> było przyjechanie tu i nagrywanie, to znaczy chciałam to zrobić, ale jakby no totalnie mi nie było z tym po drodze, więc już wiedziałam, że po prostu zawiodę pod tym kątem i mówię, no nie, dobra, ogarniemy szkolenie, kursantkę ogarnę, żeby wyszła jak najbardziej nauczona. Wiecie, też mogłabym nagrywać jakieś urywki ze szkolenia, ale po pierwsze, nie każdy chce się pokazywać na YouTubie, na moich filmach. Po drugie, nie chcę stawiać też kursantek w niezręcznej sytuacji, a po trzecie, to jest szkolenie. Ja na szkoleniu skupiam się maksymalnie na kursantce, a nie na tym, żeby sobie zrobić materiał na YouTube, więc stwierdziłam, dobra, kursantka pójdzie, chociaż kilka słów do Was tutaj nagram. Mimo że vlogmas, wiecie, powinno się robić przygotowanie do świąt, ale takie jest życie, tak wygląda moje życie i myślę, że w większości tak naprawdę osób, które mnie oglądają, no mówmy się, moi drodzy, kto tak naprawdę przez cały grudzień może sobie spać do południa, robić świąteczną herbatę, później iść na zakupy, wydawać pieniądze, później układać, dekorować dom i tak dalej. To można zrobić kilka razy w ciągu tego miesiąca, ale nie codziennie, jeżeli się normalnie pracuje na full time, na takich zasadach, że trzeba wyjść z tego domu, trzeba ogarnąć coś, czy w swojej firmie, czy się pracuje gdzieś na etacie, czy właśnie jakiekolwiek inne obowiązki. No niestety życie to jest życie i życie bardzo mocno czasem weryfikuje, ale postanowienie to postanowienie. Mam nadzieję, że mimo że ten film nie będzie <laughs> jakiś porywający w ogóle, nie będzie tu maksymalnego, wiecie, klimatu świątecznego i w ogóle, to docenicie to, że mimo wszystko nagrywam ten film i chcę to zrobić. Cieszę się, że to robię, nawet jeżeli, no już widzę, 4 minuty sobie tam z hakiem gadam i nawet jeżeli ten film właśnie będzie miał tylko te 4-5 minut, to i tak jestem dumna, bo to zrobiłam. Więc fajnie. W ogóle moim postanowieniem też noworocznym, już teraz powoli zaczynam je realizować, jako że w tym roku zrealizowałam totalnie wszystkie moje postanowienia noworoczne. Wszystkie postanowienia noworoczne, źle to brzmi, takie moje założenia na ten rok, wszystkie odhaczyłam już początkiem listopada i z czego jestem ogromnie dumna, no to już zaczynam wprowadzać sobie te, które mam założone na przyszły rok. Między innymi jest to przyłożenie się bardziej do swojego Instagrama firmowego. Myślę, że właśnie to, że tutaj będę tak bardziej regularna, też przyczyni się do tego, że zacznę bardziej regularnie te swoje media społecznościowe prowadzić. No, więc ten mój Instagram dodałam właśnie post z mojego szkolenia z makijażu permanentnego ust. I właśnie to też było między innymi jedno z moich postanowień na ten rok. Tak naprawdę chciałam to zrobić już 3 lata temu i wiedziałam, że to będą te usta. Wiedziałam, Boże, strasznie mi się podoba pigmentacja ust, jestem zachwycona tym, ale wszyscy mi mówili, A weź, daj spokój, zacznij od brwi, w ogóle nie dasz sobie rady w ustach, usta są za trudne. I ja tak początkowo dałam się temu stłamsić, a później stwierdziłam, przecież ja chcę robić te usta. Ja nie chcę robić brwi, chcę robić usta. Usta mnie jarają, to jest coś, co po prostu chcę robić. To jest coś, co da mi radość. I wiedziałam, że to jest właśnie to i cieszę się, że to zrobiłam. Postawiłam właśnie wtedy na siebie, na to, co mówił tak naprawdę jakiś tam mój wewnętrzny głos i moje serducho. I cieszę się, że to zrobiłam, cieszę się, że będę mogła teraz wejść w ten świat pigmentacji. Nie mogę się doczekać, już mam nadzieję, że cały ten grudzień po prostu zleci, że niczego, <laughs> nic po drodze się nie wysypie, że wszystko pójdzie planem i zgodnie z moim kalendarzem i styczeń sobie rozpocznę tak jak sobie założyłam. Dobrze, moi drodzy, próbuję zmontować ten film, dodać go. Przepraszam Was jeszcze raz za ten mój monolog, który nie jest prawdopodobnie w ogóle dla nikogo ciekawy, natomiast dla mnie jest formą takiego udowodnienia sobie, że mimo wszystko to zrobiłam. Bo mogłam się machnąć ręką i powiedzieć, dobra, nie, już jest późno, jadę do domu. Jest godzina w tym momencie 18:13, o 19:30 jeszcze mam live u dziewczyn z Teamu Bez Granic na Instagramie, bo zaprosiły mnie do tego live'a, więc prawdopodobnie już nie pojadę do domu, zostanę w salonie, zmontuję film, może uda mi się z tym słabym internetem tu go dodać, ale będę robiła wszystko, żeby go po prostu dodać na czas na tą 19, a o 19:30 zrobię live'a, dopiero pojadę do domu. Jutro już o 6:00 oczywiście muszę wstać. Także widzicie, tak wygląda prawdziwe życie osoby, która bierze sobie na głowę zawsze <laughs> więcej niż może udźwignąć, ale ja sobie nie wyobrażam inaczej. To jest właśnie moje życie i kiedy tak dużo się dzieje, kiedy ja jestem po prostu zmęczona, jestem taka, wiecie, Boże, pod presją tak naprawdę, to ja czuję, że żyję, no. To chyba nie jest normalne. <laughs> Przepraszam Was jeszcze raz. Boże, to głupio brzmi, że Was przepraszam za to, ale naprawdę chciałabym, żeby ten mój vlogmas był bardziej ciekawy niż jest. Natomiast no, życie to jest życie. Mam nadzieję, że docenicie to, że mimo wszystko tu jestem i bierzcie przykład z tego, że nawet jak Wam się nie chce, bo jesteście zmęczeni i nawet jak stwierdzacie, dobra, przecież mogę sobie odpuścić, to tego nie róbcie. Nie odpuszczajcie, jeżeli sobie coś zaplanowaliście i postanowiliście. Jutro mam dzień taki, <laughs> no, dalej spięty na maks, natomiast postaram się naprawdę zorganizować wszystko tak, żeby nagrać coś bardziej ciekawego. Buziaczki, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. 8:30, także <laughs> jest nieźle, nieźle. Mua.